Dzień dobry. Rzeczywiście Paryż w moim życiu osobistym i zawodowym był bardzo ważnym miejscem. Studiowałam w Paryżu, studiowałam w École du Louvre muzeologię, zaczęłam pisać pracę doktorską w Paryżu i pracowałam przez wiele lat już kiedyś między innymi w ambasadzie jako radca spraw kultury. Dlatego Francja no, była takim naturalnym miejscem i po pracy w Polsce, po kilkuletniej pracy na stanowisku zastępcy dyrektora Muzeum Łazienki Królewskie, miałam ochotę do Francji wrócić. Wydawało mi się, że mam coś do zaproponowania też dzięki swoim projektom, dzięki różnym realizacjom związanym z Francją, bo mimo pobytu w Polsce moje zainteresowanie i naukowe, i zawodowe było z Francją cały czas związane. Wydawało mi się właśnie, że Instytut jest takim naturalnym miejscem dla kolejnego etapu mojej pracy i przystąpiłam do konkursu w MSZ, do konkursu otwartego na dyrektora Instytutu i no, szczęśliwie ten konkurs wygrałam. Bardzo się cieszę, że tu jestem. Paryż jest, jak wiemy, miejscem niezwykle dynamicznym, niezwykle żywym. Miasto jako takie oczywiście się zmieniło. Myślę, że jeszcze nie doświadczyłam tak dogłębnie, w jaki sposób zmieniło się na osoby mieszkającej tu. Pierwsze moje wrażenie jest takie, że stało się jeszcze bardziej agresywne, jeśli chodzi o ruch drogowy. Natomiast ciągle jest to miasto, które oferuje osobom, które są spragnione kultury, kontaktu w zasadzie z kulturą z całego świata, możliwość tego bliskiego kontaktu, doświadczania nie tylko francuskich artystów i kultury, ale w zasadzie z całego świata. I to jest coś, czego bardzo brakowało i z czego się bardzo cieszę. Jest to też miasto, które w taki piękny sposób, i myślę, że to jest taka, nie wiem czy lekcja, ale źródło inspiracji również dla Instytutu Polskiego i dla wszystkich instytutów europejskich, które wspaniale łączy swoją historię, tradycję, dziedzictwo z taką dynamicznie zmieniającą się sztuką współczesną. Instytut Polski pracuje bardzo dobrze. Przez ostatnie 2 lata zrealizował rzeczywiście dużo fenomenalnych projektów. Moje zadanie, tutaj trochę wyprzedzam pewnie kolejne pytania, to jest przede wszystkim otwarcie nowej siedziby, nowej starej siedziby, czyli siedziby Instytutu przy Rue Jean Goujon po wieloletnim remoncie i po ponad 15 latach zamknięcia w zasadzie do publiczności. Więc to będzie duże wyzwanie, to będzie wspaniały projekt i tutaj myślę, że cały zespół będzie miał mnóstwo pomysłów, pracujemy nad tym i jakby poza działalnością Instytutu, taką jaką ona jest teraz, na wielu poziomach, to będzie taka wielka rzecz do zrobienia i również to, za czym bardzo mi zależy, to jest Ściągnięcie do instytutu, do jego oferty nowej publiczności, tej, która niekoniecznie już jest zainteresowana kulturą polską, ale również takiej publiczności, do której Polska kojarzy się wciąż z II wojną światową, z niemieckimi obozami zagłady. To jak odczarować tę historię, jak spowodować, że ta zmiana właśnie w sercach, w umysłach Francuzów, którzy do Polski są negatywnie nastawieni, to będzie takie też ogromne wyzwanie. Jak to zrobić? Mam parę pomysłów, nie chcę na razie o nich mówić. Wiem, że to jest trudne bardzo, ale jestem osobą, która bardzo lubi trudne wyzwania, która ma niesamowity entuzjazm wciąż i chęć i mnóstwo pomysłów, także jestem optymistycznie do tego zadania nastawiona. Oczywiście Paryż jest miejscem niezwykle trudnym, jeśli chodzi o konkurencję w ofercie kulturalnej. Jest tutaj bardzo wiele muzeów, instytucji, fundacji, również instytutów. Myślę, że to, co jest szansą dla instytutu, to jest oczywiście łączenie energii, to jest synergia, czyli robienie rzeczy z różnymi instytucjami i może przez te projekty właśnie robione z wielkimi instytucjami francuskimi, ale również na przykład z innymi instytutami kulturalnymi, bo jednak działamy w obrębie kultury europejskiej, dzielimy wartości, chcemy podkreślać te wspólne wartości i jedność. Możemy dzięki temu tę publiczność również przyciągnąć potem na nasze projekty realizowane chociażby w tej nowej siedzibie Instytutu. To jest, tak jak mówiłam, duże wyzwanie, dlatego że ten instytut musi znowu zaistnieć na mapie kulturalnej Paryża po tylu latach. Ale pamiętajmy, że Instytut Polski to nie tylko Paryż, to jest cała Francja. Bardzo by mi zależało na tym, żeby wejść do nowych regionów, żeby rozwijać te projekty lokalne, żeby być inspiracją, żeby sieciować również różne instytucje, bo oczywiście nie wszystko my tutaj tym małym zespołem jesteśmy w stanie zrobić. Może Państwo nie wiedzą, ale naprawdę jest to niewielki zespół, a robi bardzo dużo rzeczy. Ale możemy właśnie być takim ośrodkiem, który łączy z sobą instytucje, łączy ludzi, kieruje jednych do drugich i jest taką energią, takim kołem zamachowym do różnych wielkich również projektów, których sami nie bylibyśmy w stanie unieść. Myślę, że najważniejsze to jest dotrzeć do młodej publiczności. To jest budowanie ambasadorów, to jest budowanie przyszłości wspólnej, więc to siłą rzeczy wymusza na nas trochę dużo większy nacisk na kulturę współczesną, na pokazywanie tego, co w Polsce młodej się dzieje kulturowo, a dzieje się bardzo dużo. Rzeczywiście Polska teraz na scenie europejskiej w tej twórczości młodych i średniego wieku artystów jest bardzo obecna, coraz mocniej. Warto by było, żeby te oddechy młode do Francji doleciały i żeby były tutaj odczuwalne. Ale rzecz jasna, Polska to również bardzo ścisłe relacje historyczne między naszymi dwoma narodami i myślę, że na tym trzeba się też opierać, do tego nawiązywać. Niedługo już za 2 tygodnie w Wersalu będzie wielka konferencja na przykład poświęcona relacjom dynastycznym polskim i francuskim. No niezwykła rzecz, że właśnie Centre de Recherche de de Versailles robi konferencję poświęconą ślubom, pogrzebom, wspólnym historiom władców, a przypomnijmy, że jest teraz 300-letnia rocznica ślubu Marii Leszczyńskiej z Ludwikiem XV, więc dużo tych relacji historycznych i myślę, że trzeba do tego wracać, pokazywać tą wspólną historię, pokazywać też, że kultura francuska jest w dużej części zbudowana na Polakach, którzy tu przyjeżdżali, na Polkach, które wychodziły za mąż za francuskich artystów, gigantów, chociażby Jeana de la Roche'a, która była Polką i dzięki temu w jego atelier pojawiało się bardzo wielu francuskich artystów, polskich artystów również, więc warto do tej historii sięgać. Ta jesień będzie w zasadzie sezonem polskim we Francji. Mogę tak z całą odpowiedzialnością powiedzieć, ponieważ dzieje się bardzo dużo. Przede wszystkim Festiwal Kino Polska, nasz flagowy projekt, niesamowity najazd kina polskiego na Paryż. Rzeczywiście daje to okazję nie tylko zobaczenia najnowszego kina polskiego, ale również spotkania się z twórcami, reżyserami, scenografami, aktorami. Całe wydarzenie, proszę spojrzeć na naszą stronę internetową, jest już pełen program, ruszyła już sprzedaż biletów, także można już się zaopatrzyć w te bilety i być pewnym, że Państwo będziecie mogli to obejrzeć. Ale również wystawy przede wszystkim artystek Polek. Już we wrześniu dwie wystawy się otwierają. W Grenoble wystawa Aliny Szapocznikow, monografia wspaniałej artystki, przecież bardzo mocno z Francją związanej, bo przez wiele lat mieszkała ona w Malakoff, tam miała swoje atelier. Ale również Sara Lipska, to również wrzesień, druga połowa września, Muzeum w Meudon. Wspaniała artystka, partnerka życiowa Ksawerego Dunikowskiego, ale zresztą wybitna twórczyni, która większość życia przemieszkała w Paryżu, tworzyła dla najwybitniejszych i baletów rosyjskich, i twórców mody, stroje, malowała, rysowała, wspaniała artystka. Zaraz później w listopadzie otworzymy wystawę Magdalena Abakanowicz w Musée Bourdelle. Znowu gigantka sztuki polskiej, już doskonale znana na świecie. Wspaniała wystawa kilka lat temu w Tate Modern w Londynie i w końcu paryska publiczność też będzie mogła odkryć jej twórczość, głównie związana z tkaniną. No i z takich bardzo ważnych projektów artystycznych również wielka wystawa z kolekcji Marka Roeflera w Musée de Montmartre tej jesieni, także Paryż <laughs> będzie zalany polską sztuką, ale nie tylko to, bo nawet teraz w Paris Design Week mamy co najmniej 4 artystów polskich, którzy pokazują swoje prace, na przykład ceramikę czy szkło na różnych wystawach. Także proszę śledzić. W Operze w Strasburgu natomiast jest również perspektywa na Polskę w ramach festiwalu muzycznego zaczynającego się we wrześniu. Także rzeczywiście jesień pod znakiem polskim, bardzo wiele projektów. Zapraszamy na nie wszystkie. Na pewno Państwa interesuje data otwarcia. Wiem, że wiele osób na to czeka. Wiem, że planowane było zakończenie remontu w końcu tego roku, ale jak wiemy, z remontami bywa różnie i najczęściej one się przedłużają. Tak będzie też teraz, ale wszystkie gwiazdy na niebie wskazują, że w pierwszym kwartale przyszłego roku zakończony zostanie remont, więc no, mam nadzieję, że późną wiosną będziemy mogli zaprosić Państwa na Na festiwal otwarcia, na bardzo wiele wydarzeń, na wejście wspólne i wspólne tworzenie, mam nadzieję, tego miejsca, bo jesteśmy otwarci na pomysły, na propozycje, na inicjatywy. Także mam nadzieję, że to będzie jakoś pewnie wiosną przyszłego roku.